Szanowni Państwo, witam Was w kolejnej recenzji. Dzisiaj jest ze mną firma LUWO. Jak już wiecie, jest to firma tutaj z mojego podwórka, ale zastanawiacie się pewnie też, dlaczego mam pistolet lakierniczy tutaj na beczce. I powiem Wam tak, jest to lampa inspekcyjna, którą montuje się właśnie na pistolecie. Montujecie ją sobie w momencie, kiedy potrzebujecie poprawić sobie oświetlenie i poprawić warunki Waszej pracy, czy jeżeli jesteście lakiernikami, jeżeli jesteście detailerami i wykonujecie naprawę metodą Smart Repair, czy na przykład malujecie tapicerkę skórzaną, zajmujecie się renowacją, również Wam się to przyda. Ale nie teraz jakby tutaj nie będę się rozgadywał o tym, gdzie i jak można to wykorzystać, ale opowiem Wam, co mamy w zestawie. W zestawie jest na pewno lampa. Mamy lampę. Dla mnie najistotniejsze jest to, że mamy wtyczkę do ładowania, kabel oczywiście też jest. Mamy również uchwyt, który montujemy na pistolecie, jak również dodatkowo dwie soczewki, które mają Wam zmienić strumień światła. Są to dwie płaskie soczewki, ta tutaj, która jest zamontowana w lampie, jest wypukła. No i przechodzimy sobie do tej części praktycznej i ja Wam pokażę, jak tą lampą się pracuje i do czego ona może się przydać. A więc, moi drodzy, możecie sobie tą lampę użyć chociażby w komorze silnika, kiedy malujecie tutaj kielichy, kiedy malujecie podłużnicę. Jeżeli macie akurat maskę zamontowaną na samochodzie i ogranicza ona Wam dostęp światła, to w tym przypadku będzie to po prostu bardzo dobre rozwiązanie.
Jak widzicie, jesteśmy teraz tutaj przy wnękach i jest to również miejsce, które warto sobie w trakcie malowania po prostu doświetlić. Tu lampa Wam tak naprawdę leci cały czas razem z pistoletem, więc jeżeli chodzi o te miejsca, które są słabo doświetlone, będzie to na pewno bardzo dobry pomocnik. Moi drodzy, jest to bardzo ciekawa propozycja, ja się z tym jeszcze nie spotkałem, a w latach, kiedy ja uczyłem się zawodu lakiernika samochodowego, jak również gdzieś tam pracowałem w tym zawodzie przez pewien czas, nie było takich rzeczy, nie było takich gadżetów, nie było takiej formy pomocy, która gdzieś tam mogłaby się odwdzięczyć nam w trakcie pracy, ale dzisiaj już coś takiego mamy. I teraz widzieliście tą lampę w trakcie pracy. Możecie też z niej skorzystać po prostu jako lampy inspekcyjnej. Ona tutaj ma akurat taką obrotową głowicę, więc w trakcie pracy możecie sobie regulować kąt świecenia, gdzie chcecie, tam ona Wam zaświeci. I tutaj też, żebyście mieli to na uwadze, ponieważ jest to produkt, który jest świeży. Akurat w tym zestawie jeszcze nie ma tego, ale wiem, że tutaj firma LUWO już się szykuje, żeby był taki pasek, który przekwalifikuje Wam tą lampę w latarkę czołową. Zakładacie sobie tutaj i macie już tak naprawdę produkt gotowy do działania. Dwa tryby świecenia, dwieście sześćdziesiąt lumenów w tym maksymalnym, co przekłada nam się na dwie godziny pracy i później pięćdziesiąt procent i tutaj to nie jest akurat sto trzydzieści, ale sto dwadzieścia lumenów i mamy w tym momencie cztery godzinki do pracy z tą latarką. Tutaj jest gniazdo do ładowania. Obudowa jest stworzona z takiego materiału, który można śmiało wycierać zmywaczem silikonowym lub benzyną ekstrakcyjną, jeżeli Wam się ubrudzi. Oczywiście lampa jest również wyposażona, tutaj macie taki drugi guzik, który uruchamia nam sensor ruchu, który mamy tutaj zamontowany z przodu, więc jeżeli macie zabrudzone dłonie, nie chcecie pobrudzić sobie samej lampy, nie chcecie jej po prostu dotykać, to tym gestem ją odpalacie lub gasicie, więc jest to bardzo duże udogodnienie. I tak jak mówiłem, tutaj produkt na tej głowicy bardzo fajnie się przemieszcza. Nie wygląda to na tandetny plastik, wygląda to w miarę solidnie. Tutaj też pod spodem macie umieszczone dwa magnesy, więc możecie sobie ten produkt po prostu gdzieś przyczepić pod maską, jeżeli próbujecie sobie oświetlić chociażby samą komorę silnika z góry, a nie chcecie mieć zamontowanego tego na pistolecie. I waga to jest sto piętnaście gram, więc tak naprawdę nikt, kto pracuje pistoletem lakierniczym, który jest zatankowany do pełna, nie odczuje tak bardzo tej różnicy, ponieważ nie jest to dużo. C R I dziewięćdziesiąt pięć w tym przypadku to jest właśnie światło, które jest najczęściej spotykane w lampach inspekcyjnych, więc sama lampa, nawet jeżeli nie macie w zestawie tutaj tego paska który stworzy z niej czołówkę. Możecie sobie użyć w trakcie korekty gdzieś tam po malowaniu, czy to po Smart Repair, do którego też się bardzo dobrze przyda, po prostu sprawdzić sobie lakier, w jakiej on jest kondycji. I tak jak wspominałem, użyje tego lakiernik, użyje tego detailer, jak również użyje tego osoba, która zajmuje się renowacją tapicerki skórzanej, ponieważ te wszystkie trzy osoby łączy jeden element, pistolet lakierniczy. Detailer użyje tego przy małych naprawach, przy małych zaprawkach, przy Smart Repair. Też mu się to przyda na pewno. No lakiernik, wiadomo, jest to jego główne narzędzie pracy, a jeżeli chodzi o renowację tapicerki skórzanej, jak dobrze wiecie, tą tapicerkę też maluje się właśnie pistoletami lakierniczymi. Także, szanowni Państwo, powiedziałem Wam wszystko, co najważniejsze o tym produkcie. Myślę, że przyjmie się na rynku dobrze. Ja na chwilę obecną nie widziałem żadnego zamiennika, nie widziałem żadnej innej firmy, która w Polsce by coś takiego miała. No i oczywiście tutaj, tak jak wspominałem w przypadku dodatkowego paska na czoło, latarka inspekcyjna, tak zwana czołówka. Zakładacie sobie na łepek i czy to w trakcie pracy przy wnętrzu, bo trzeba posprzątać, czy to w trakcie właśnie pracy na lakierze, w trakcie korekty, możecie z tej lampy skorzystać. Także ode mnie to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Na razie.